Gdy wypowiadamy słowo ojczyzna, łączymy z nim uczucia szacunku, ofiary, miłości. Bo gdy miłość do ojczyzny gaśnie, przychodzą czasy łotrów i szaleńców, jak pisze Sienkiewicz. Ojczyzna jak matka jest karmicielką i najlepszą wychowawczynią. Karmi nie tylko płodami ziemi i kultury materialnej, ale przede wszystkim mocą i kulturą ducha, płynącymi z wiary w Boga. Słowa naszego też rodaka wielkiego, jednego z większych właśnie rodaków, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Nasza ojczyzna Polska, kiedy wypowiadamy to słowo, o czym myślimy i co mamy w sercach. Bo gdy rzeczywiście miłość do ojczyzny będzie gasnąć, przyjdą czasy łotrów i szaleńców. Dlatego człowiek, który wierzy w Boga, człowiek, który pielgrzymuje do Ojczyzny wiecznej, kocha tą ziemską. Prawdziwy katolik jest patriotą. O tym nie możemy zapominać. Czasami zdaje się, tak jakby niektórzy o tym zapominali, odrywali się od tej rzeczywistości, od tej społeczności, w której są. I to nic ich nie interesuje. Niech będzie, jak chce. Właśnie nie. To wszystko ma być zanurzone w tajemnicy naszej wiary w Boga. Tak jak mówi błogosławiony Jerzy Popiełuszko, nasza ojczyzna karmi przede wszystkim mocą i kulturą ducha płynącymi z wiary w Boga. Jaka jest ta wiara w Boga? Kiedy nie będzie w naszym narodzie polskim tej wiary w Boga, kiedy ta wiara będzie zanikać, to czym ta ojczyzna będzie karmić ludzi? Byle czym? Pseudowartościami. Natomiast ojczyzna chce być jak matka, jak karmicielka i najlepsza wychowawczynia.
I rzeczywiście dzisiaj możemy wołać razem z apostołami: Panie, dodaj nam wiary, przymnóż nam tej wiary, przymnóż, dodaj wiary w narodzie polskim. Jest to wołanie, które płynie z naszych serc, kiedy słyszymy to słowo, które jest na poniedziałek 32 tygodnia zwykłego. Akurat dzisiaj takie słowo otrzymujemy i bierzemy je sobie do serca. Łączymy z tajemnicą naszej Ojczyzny i możemy powiedzieć, że mamy tak wołać. Panie, dodaj nam wiarę. Narodowi polskiemu dodaj wiarę, żeby ta wiara była i nie zanikała, żeby rzeczywiście człowiek mógł coraz bardziej realizować też swoje powołanie do świętości, do życia w Ojczyźnie Niebieskiej, właśnie żyjąc w tej Ojczyźnie, jaką otrzymaliśmy od Pana Boga. Bo to wszystko jest od Boga. To, że jesteśmy Polakami, to, że tutaj mieszkamy w Polsce, to, że mamy Polskę taką, jaka jest. Trzeba zawsze pamiętać, że to wszystko jest z Boga. Ale czy potrafimy być takim ludem wiernym, który szuka tego Pana Boga? Śpiewamy dzisiaj w refrenie psalmu: oto lud wierny szukający Boga. Czy jesteśmy tymi, którzy szukają Boga? Czy Polska szuka nadal Pana Boga? A może Bóg nie interesuje ludzi? Może Bóg to już jest coś przestarzałego, starodawnego, jak to niektórzy mówią. Po co mi Pan Bóg, skoro wszystko mogę mieć sam, sam się dorobić? Budowanie świata bez Boga, bez Jego miłości. I słyszymy dalej w tym dzisiejszym słowie: jawicie się jako źródła światła w świecie, trzymając się mocno słowa życia. Tak śpiewamy dzisiaj przed Ewangelią. Słowa z listu do Filipian. Jawicie się jako źródła światła w świecie. My, będąc w tym świecie, jako apostołowie Jezusa, mając wiarę w Boga i jednocześnie zdając sobie sprawę, że ciągle za mało mamy wiary i ciągle będziemy wołać: Panie, dodaj nam wiary, przymnóż nam tej wiary. My nie możemy zapominać o tym, że jesteśmy w tym świecie źródłem światła.
Żyjąc w Polsce jako ludzie wierzący, mamy jawić się jako źródło światła w tym świecie, w Polsce, trzymając się mocno słowa życia. To jest nasza droga, po której mamy kroczyć, czyli trzymać się mocno słowa życia, to trzymać się tego, co Bóg do nas kieruje. Bóg do nas mówi, przemawia. Bóg przemawia w swoim Kościele, w Słowie Bożym. Bóg też do nas przemówił. Wiemy, że w XX wieku Bóg też pokazuje, jak wielkie jest Jego miłosierdzie. Wybiera Polskę, żeby z Polski wyszła ta iskra, która przypomni światu o ostatecznym przyjściu Chrystusa, o tym, że Bóg jest miłością i miłosierdziem. I teraz pytanie, czy trzymamy się mocno tego, co Bóg nam objawia, nam jako ludziom wierzącym, słuchającym słowa i nam jako narodowi polskiemu. Czy trzymamy się mocno samego Boga, który sam jest źródłem światła, bo tak naprawdę to Bóg jest tym źródłem światła w nas. Kiedy my Go przyjmujemy w Eucharystii, to On jest światłością naszą. My wychodzimy w ten świat taki, jaki jest, są ciemności świata. Wiemy, że ciemności grzechu zawsze są, prawda, panują, że grzech chce panować, że zły nie daje za wygraną, że ludzie nie mają wiary w Boga, odchodzą z Kościoła i tak dalej. My mamy być takim źródłem światła w świecie, ale to sam Bóg. My tego Boga niesiemy w ten świat. Tylko pytanie, czy zdajemy sobie z tego sprawę. Mamy nieść tego Boga tak jak Maryja, Matka, która nas nawiedza, która nieustannie jest z nami obecna, tak jak teraz też jest obecna też przez ten wizerunek Matki Bożej Łaskawej Strażniczki Polski. To jest dla nas przypomnienie, że ona ciągle jest. Przecież to nie tylko teraz jest Maryja, prawda, w tym tygodniu z nami, tylko ten obraz nam przypomina, że ona otacza nas opieką, że ona jako strażniczka Polski chce rzeczywiście nas też nauczyć tego, że mamy nieść w ten świat Boga. Ona nie ma dzieciątka Jezus, ona ma w swoim łonie Jezusa. Ona niesie to światło jako matka łaskawa, jako matka łaski Bożej. Dlatego mówimy, łaski pełna, Pan z Tobą.
Ona wchodzi w ten świat z łaską Boga i my mamy naśladować Maryję. Mamy nieść te łaski Boga tam, gdzie jesteśmy na co dzień. Sługa Boży kardynał August Hlond daje nam takie słowa. Nie o ten lub ów szczegół toczy się walka, lecz o całość i przyszłość chrześcijaństwa. O to, czy przekreślić w dziejach ludzkości 19 wieków pracy i historii katolickiej i czy z życia narodów usunąć raz na zawsze myśl Chrystusową i Boże prawo. Mówią, że w Polsce to niemożliwe. Owszem, niemożliwe, ale o tyle, o ile do tego nie dopuścimy. Pamiętajmy, że ośrodek tych sił, które nas chcą zdeptać, leży poza Polską, poza zagrożonymi narodami, poza kulturą chrześcijańską. Leży tam, gdzie knują się konkretne plany ujarzmienia narodów po ich deprawacji i upodleniu. Tam jest wszystko możliwe. Tam się przygotowuje międzynarodowa anarchia i rewolucja światowa. Naród katolicki pozwalający się zdeprawować doczeka się w tej lub w innej formie masońskich okrucieństw i bolszewickich okropności. Nie wykluczam od tego żadnego kraju, nie wykluczam też i Polski. Bo właśnie to od nas zależy, czy my dopuścimy na to, czy my dopuścimy na to, żeby właśnie Polska była niszczona. Kiedy mamy Boga, kiedy mamy Maryję, mamy mieć tą głęboką wiarę, że Bóg chce czynić nadal wielkie rzeczy. Dlatego mamy być ciągle tym ludem wiernym Bogu, szukającym Go na co dzień, szukającym Go właśnie w działaniu naszej Ojczyzny Polski, czyli Bóg jest i działa. Na przestrzeni wieków widzimy, ile dzieł Bożych było w naszej Ojczyźnie i jest nadal. Dlatego nie możemy przybierać takiej postawy marudzenia, takiej postawy narzekania, zdołowania, rozpaczy i nie możemy sobie myśleć, że Polska jest stracona. Tylko Polska ma po prostu misję do zrealizowania. Zresztą jak każdy naród. Bo niektórzy by powiedzieli, że to co to Polska jest jakieś tutaj szczególne posłannictwo. No może i tak, my tego nie wiemy, to sam Bóg. Tu nie chodzi o to, żeby się porównywać, że jesteśmy lepsi od innych. Po prostu każdy naród jest powołany do tego, żeby być wiernym Bogu.
I dlatego mamy trzymać się mocno Boga, trzymać się mocno tego, co nam objawia. Mamy ciągle głosić ze świętym Pawłem Apostołem: łaska i pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, Zbawiciela naszego. Łaska i pokój naszej Ojczyźnie Polsce. Mamy błogosławić Polskę. Błogosławić naszej Ojczyźnie Polsce, nie złorzeczyć, nie źle gadać, tylko błogosławić. Łaska i pokój naszej Ojczyźnie Polsce. Tak się modlić, nawet takim aktem strzelistym. Właśnie wierząc w to, że Bóg będzie dokonywał wielkich rzeczy. A jeżeli nie masz takiej wiary, to mów: Panie, dodaj mi wiarę, żebym wierzył, że Ty możesz naprawdę nieskończenie więcej uczynić niż to, co zamierzają uczynić. Właśnie ta deprawacja, to, że chcą usunąć raz na zawsze myśl Chrystusową i Boże prawo, o czym wspomina, zobaczcie, kardynał Hlond. Te słowa jakże są bardzo aktualne, a to są słowa sprzed prawie 100 lat. 1929 rok. Nadal aktualne, może jeszcze bardziej aktualne. Łaska i pokój naszej Ojczyźnie Polsce. Łaska i pokój od Boga naszego kochającego Abbę Tatusia i od Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, w mocy Ducha Świętego, który odnawia oblicze tej ziemi, jak wierzymy. Te słowa prorocze świętego Jana Pawła II są nadal aktualne. I na końcu modlitwa arcybiskupa Józefa Gawliny, który żył w podobnych czasach jak kardynał Hlond, był bliskim jego współpracownikiem. W czasach II wojny światowej był biskupem polowym Wojska Polskiego. I woła tak: Wybaw nas, Panie, od tego mianowicie zła, które rozlało się jak straszliwa rzeka nad ojczyzną naszą, a które chce przeniknąć do jej domów, do rodzin i do dusz. Wybaw nas, Panie, od tego zła. Bezbożny komunizm, któremu wcale nie chodzi o myśl społeczną, a tym mniej o człowieka, zamierza przemienić nasz kraj w jego istocie, pozostawiając mu tylko dawną nazwę Polski, aby się niedomyślnym zdawało, iż to jest Polska.
Zamiast mieszkańców polskich widziałoby się mieszkańców azjatyckich. Zamiast demokracji chrześcijańskiej widziano by demokrację szatańską. W miejsce wiary podsuwa się zatruty kielich bezbożnictwa. Tylko pozory i formy zewnętrzne miałyby jeszcze być polskie, po to tylko, aby tak piekielne szalbierstwo łatwiej się przyjęło. Więc wybaw nas, Panie, od tego zła. Amen.